Hejka wam wszystkim, tutaj Tomkozord, to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Down of War Souls, to... Kurwa, jaki Soulstone, Dark Crusade oczywiście. Oczywiście Dark Crusade to jest. Soulstone w końcu przeszliśmy. No i co, jedziemy, tak? Mamy zniszczyć orków. Klany się tutaj leją ciągle. Ale myślę, że mamy no dosyć przyjemną armię. Poczekamy tylko na monolit, który będzie dosyć szybko, chyba, mam nadzieję. A no i co, jedziemy. Jedziemy w górę mapy. W zasadzie to nie w górę, tylko na bok. Taki suchar. No, tak. No, tak czy inaczej będziemy... No, ruszymy zaraz na nich. O, w sumie, może ten upiór nie byłby złym pomysłem. On jest szybki, może robić za zwiadowcę. No, chyba będzie ok. Dobra, to wszystko. Ctrl 1, Ctrl 2, Ctrl 3, dobra. Ctrl 4 to będzie nasz monolit, oczywiście. No i zobaczymy. Mamy upiora. O. Dobra, panie upiór, wyjdź pan ze świata materialnego i pozwiedzaj tu. O, chyba tym przylecieli. Dobra, klik. To będzie już uruchomiony monolit. O, to tego nie wiedziałem, że uruchomiony monolit znacznie zwiększa zdolności bojowe Nekronów, tak? O proszę. O. Dobra, <laughs> tak to mniej więcej wygląda.
The squig is loose, clear out, boys!
O kurde. Dobra, to nawet lepiej.
Here they come, foot stompers! Keep the trainer safe! I don't want no squiggets stomping our boys!
Mhm. No dobra. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. To jest demon niestety, więc nie możemy go w żaden sposób przejąć ani unieruchomić.
Come here so's I can kill ya!
Ale nasz lord może już zrobić coś ciekawego. A mianowicie może sobie po prostu się im walić na ten monolit. Tu.
I już jako esencja może ich wszystkich po prostu załatwić tam. Ło! Dobry typ, dobry koleś. Dobra. Tutaj niech nasze skarabeusze tutaj naprawią, co się da.
Oi! Gorguts' big banner just got itself stomped!
Sztandar zniszczony.
We'll stomp all of Gorguts' boys!
Tak czy inaczej, będziemy tutaj działać. Mniej więcej porówno. Niszczymy po prostu wszystko. O, to na pewno, bo to strzela do nas w tym momencie. No i zobaczymy. Dobra. No, to szybko się zniszczy raczej. A, czekajcie chwilę. Dobra, wróciłem już. Tutaj wszystko rozwalam dalej, jak się tylko da. No i Monolith jako Control 4 też by był całkiem spoko chyba. Tu. Może tych panów kilku. I to będzie szybki odcinek raczej. To będzie bardzo szybki odcinek, bo po prostu wystarczy nam się tam wbić, zniszczyć wszystko i pozamiatane będzie po prostu. Nawet nie będziemy przejmować tych punktów, bo to już po prostu nie ma sensu. Dobra, to jest Control 3, więc to uczymy. A tych nieśmiertelnych do reszty oddziału. No i jedziemy dalej. Brniemy do przodu. Monolitem szczególnie. To jest 20 tysięcy HP jednak, mimo wszystko. To jest coś pięknego. O w mordę. Spory zasięg ma ten czołg. No, nawet bardzo duży ma ten zasięg. Dobra. A w sumie to jak tu jesteśmy, to... Monolita ile? Jeszcze troszkę i będzie mógł się teleportować. A nasz lord niech wejdzie do środka.
Metal boys!
Zamieni się w marę nocną.
That'll go all nice on me pointy stick.
Czy jak to tam jest?
Kill 'em, lads!
Zawsze zapominam tej nazwy.
We are your end, alien.
If you mean the enemy, pointy stick, I'm right there with you.
Ha.
Your bravado will not save you. You just keep on talking, Yumi.
O.
I'll get to you soon enough.
Biedny kosmiczny gwardzista. Sobie wisi spokojnie. Jeszcze tu marinsi. Tylko. O, Eldarzy. Jeszcze trochę gwardzistów. Czy znajdziemy tutaj Tau jakiś? Może będą Tau, zobaczmy. Chaosiarze. Miałem to pokazać po prostu jakimi badasami są orkowie, kogo tam oni nie zniszczą, nie? Jednak mimo wszystko dostają od nas wpierdziel. Dobra, w takim razie sobie weźmiemy jeszcze kilka oddziałów. Możemy. Naszym celem jest zabić herszta. Dobra. 12 tysięcy HP. To dosyć sporo, no ale powinno być ok. Nasz herszt, znaczy nasz dowódca też tutaj się leje. W zasadzie w pierwszym szeregu niemalże. Dobra, a no tak, możemy jeszcze udoskonalić mu te rzeczy, no ale nie wiem, czy to się mu już coś przyda, czy nie. Chyba już nie bardzo. No, herszt tutaj zdycha. I to tak. No, jeszcze chwilę. Będzie po nim. A to będzie naprawdę szybki odcinek, bo nie będziemy zaczynać na stadii inwazji. Ale to dobrze, mam dzisiaj bardzo mało czasu, więc akurat taki odcinek 10 minut może być. No i herszcik umiera. Zdech.
You ain't got me yet. Got me one more surprise for you. The boss? Who is getting shot up? Ain't you the master of the obvious? Use the explosives.
Huh.
The what? The bomb, you git. The bomb. When you is dead, I'm gonna kill you again.
No ładnie.
Always have your tunnels dug and ready. You sure is smart, boss.
<laughs>
Shut it, you git! I got me a whole war to rebuild. Now get me the gork off of this here planet.
Jeszcze nazwali statek jak imię ich bóstwa, no ładnie. Okej, są tacy pocieszni.
Two unrelenting tides crashed into one another as the Necrons moved into the Green Coast. Imperial citizens can be forgiven for rejoicing to see the barbaric Orcish horde face the merciless advance of the ancient Deathbringers. No matter who won, however, the cause of man suffered. And when the Necrons
No i pięknie. O proszę, dwa przedmioty, dodatkowe dwa przedmioty mamy. Czy wszystkie już mamy? Otóż to, wszystkie przedmioty są nasze. No i to całkiem konkretny ten damage teraz będzie, strzelający. No, tak już całkiem wam powiem, fajnie, fajnie rozwinął się nam dowódca. No i zostało nam kilka terenów, trzy tereny już, stolice, jakby to tak nazwać, przeciwników i koniec gry. Kosmicznych Marinesów zostawimy sobie na sam koniec, bo to jest chyba jedna z moich ulubionych nacji. No dobra, to w takim razie kończymy odcinek w tym miejscu. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. No i do zobaczenia w następnym odcinku, w którym będziemy niszczyć Dominium Tau. Tak, na razie.